Siemandero, ziomeczki, ja jestem Żelazny i witam was bardzo serdecznie po długiej przerwie w kolejnym odcinku z serii Top pięć, czyli chyba jednej z bardziej wyczekiwanych serii na tym kanale. Ale właśnie jest, więc pokażę wam dzisiaj pięć najlepszych stworzonych przez was zamków. Dlaczego przez was? Bo to seria, w której to wy wysyłacie nam pracę, a my wybieramy pięć z nich i pokazujemy wam je na odcinku. A, no i przy okazji nagradzamy, także dziękuję bardzo serdecznie sponsorowi tego odcinka, czyli firmie Liocat, który podesłała nam myszki, klawiatury, słuchawki, podkładki i tak dalej, i tak dalej, abyście mogli je dzisiaj wygrać. Także myślę, że to będzie epicki odcinek. No dobra, to nie będę już przedłużał, jakby co, to możecie wziąć udział w kolejnym odcinku, macie wszystko napisane w opisie, a my lecimy do miejsca piątego. A na nim znajduje się praca Paci, której zamek wygląda właśnie tak. Tylko wiecie co? Nie wiem, czy nie lepiej byłoby go zwiedzić z perspektywy gracza. Także zróbmy to. Magicznym zaklęciem pojawiliśmy się na dole, także zwiedźmy sobie tą pracę. Mimo że jest to dopiero miejsce piąte, to zrobiło na mnie mega duże wrażenie. Nie mogę się doczekać, co będzie na miejscach kolejnych. Znaczy, ja już wiem, to wy jeszcze nie wiecie. Także serio, spadniecie z krzesła, mówię wam. Ale zobaczmy, co mamy w środku tej pracy, ponieważ z tego, co widzę, w środku też coś jest. A nie, dobra, jednak nie. Znaczy, myślałem, że będzie jakiś tron, ale żadnego tronu nie ma. Za to jest wielki żyrandol oraz tutaj jakieś ozdoby nad tą całą salą. Ale kurde, od zewnątrz wygląda pięćset razy lepiej. Także serio, świetna praca, Pacia. Szczególnie te wieże są przekozacko zdobione. A my przejdźmy do miejsca czwartego. Tym razem to już nie są przelewki, ponieważ praca naszego czwartego finalisty, czyli Noma, wygląda właśnie tak. No i nie jest już to sam zamek, który zaraz wam pokażę, ale również wioska dookoła, również jakieś statki, port i tak dalej, i tak dalej. Zresztą zobaczcie to wszystko od góry, jak to fenomenalnie wygląda, jakie to jest wszystko spójne i ładne. I jeszcze ten wiatrak tam, wow! Ale przejdźmy już do gwoździa programu, czyli do tego zamku, który zbudował dla nas Nom. I on właśnie teraz wyłania się za tych drzew, spójrzcie na niego! Serio, jestem pod dużym wrażeniem, ale boli mnie trochę to, że wszystkie ściany zrobione są według jednego schematu. Spójrzcie, i tu jest tak samo, i tu jest tak samo. Jeśli byłoby troszeczkę inaczej, to myślę, że wtedy zasługiwałby na miejsce trzecie, ale mimo wszystko znalezienie się na czwartym miejscu wśród ponad trzydziestu wysłanych prac to jest duże wyróżnienie. Ogólnie dzięki wszystkim, którzy wysłali pracę, bo serio były epickie i ciężko było wybrać najlepszą piątkę. Dlatego jeśli wysłaliście, a wasza się nie pojawiła, nie poddawajcie się i próbujcie dalej, bo kolejne tematy i kolejne nagrody będą również super. A co ciekawe, mamy tutaj również środek, właściwie jedno pomieszczenie, ale to już coś. Zobaczcie, jest to taka sala balowa albo sala jadalniana, czy coś w tym stylu. Możemy sobie usiąść koło króla i zjeść sobie kurczaka. Nie, to jest chyba akurat królik bardziej. No dobra, czyli chyba wszystkie najważniejsze rzeczy widzieliśmy. Niestety wszystkiego nie zobaczę, bo jest tego pełno. Wiecie co, tak sobie teraz myślę, że miałem nagradzać tylko trzy prace, ale Nom włożył tutaj tyle serca i tyle pracy, że jednak jego pracę również nagrodzę. Także myślę, że jakąś podkładkę czy myszkę wraz z Lajokatem dla ciebie ogarniemy. A teraz lećmy na podium, czyli do miejsca trzeciego.
Tylko zanim pokażę wam kolejną pracę, mam do was pewną prośbę. Wbijcie i zasubskrybujcie mój nowy kanał, macie na niego linka w prawym górnym rogu ekranu. Tam codziennie pojawiają się nowe filmy, a wczoraj zapłaciłem sto złotych budowniczemu za budowę zamku. Także jeśli chcielibyście zobaczyć, jak wygląda zamek wart sto złotych, to wbijajcie, subskrybujcie i oglądajcie. A dla porównania, zamek budowany dwa i pół dnia przez gracza o niku Polska Marchewka wygląda właśnie tak. Jak widzicie, jest on przeogromny i widać te ponad pięćdziesiąt godzin włożone w budowanie tego wszystkiego. Zresztą ja nie wiem, czy sam byłbym w stanie w tak mało czasu zbudować taką ogromną budowlę. Do tego dookoła mamy wioskę, jakieś porty, tam nawet Ender Dragona latającego wokół tego wszystkiego. Powiem tylko tyle. Wielkie wow dla polskiej marchewki za zbudowanie tak epickiej pracy. Czy ktoś może w ogóle policzyć, ile tutaj jest wież, bo jest ich serio pełno? Jedna, druga, trzecia, czwarta. Ja naliczyłem osiemnaście, ale pewnie jakąś ominąłem, także możecie mnie sprawdzić w komentarzu. Ogólnie wszystko w tym zamku jest epickie, ale jedyne, co mnie trochę tutaj boli, to ten dach. Wydaje mi się, że jest taki zbyt duży w stosunku do całej reszty, ale na przykład już ten kościół, czy tam kapliczka w tym miejscu jest idealna. Wnętrz w tym zamku oczywiście nie ma, ale jest to zrozumiałe, ponieważ jeśli marchewka chciałby zrobić również wnętrza, pewnie zajęłoby mu to co najmniej kolejne pięćdziesiąt godzin. A jednak sto godzin roboty to byłaby już chyba przesada. Ale dobra, no także tak prezentuje się miejsce trzecie. Powiem wam, że ja nawet chyba połowy nie zwiedziłem, to jest ciężkie. Bo te wioski dookoła, tutaj kolejne wieże, mury i wszystko, serio zajęłoby mi chyba pół dnia, żeby zobaczyć to dokładnie. Także gratuluję trzeciego miejsca, do ciebie lecą słuchawki od Lajokata, obczaj koniecznie maila, a my lecimy do pracy numer dwa. No i oto ona. Powiem wam, że specjalnie dla tej pracy zmieniłem porę dnia, ponieważ ona najlepiej prezentuje się właśnie w takim półmroku rano. A to dlatego, że jest ona całkiem mroczna przez te smoki, które nawet mi się nie załadowały. Przez pięć minut latałem, żeby załadować tę mapę, a jednak jeszcze się nie udało do końca. Dobra, już jest idealnie, także spójrzcie, jak to wszystko wygląda. Mamy port, mamy wioskę, mamy dwa smoki. Ten jest zielony, z tego co wiem. A nie, sorry, jestem daltonistą, ten jest czerwony, a ten jest zielony. I te smoki najprawdopodobniej chronią tego wielkiego, przeepickiego, przegenialnego zamku. W ogóle tak się podjarałem tą pracą, że zapomniałem wam powiedzieć, kto ją zbudował. Także autorami jest ThePanda, Sarcastic, Kubikson dwa K oraz Pan Wiśnia. Czyli w sumie nasi moderatorzy ze streama. Pozdrawiam bardzo serdecznie. <laughs> Tym, co wyróżnia tą mapę spośród wszystkich innych, jest zdecydowanie klimat. Ponieważ każda część, dosłownie każdy detal na tej mapie pasuje do całej reszty. Zresztą spójrzcie na tą wioskę, potem spójrzcie na ten zamek, później spójrzcie od razu jeszcze na statki. No normalnie wszystko wygląda, jakby było budowane przez jedną osobę, a robiła to cała czwórka. Także największy szacun należy się za zgranie i za to, że byliście w stanie wspólnie zrobić tak epicki projekt. A te smoki mają nawet imiona, zobaczcie. Smok Smoczysław, a ten drugi to... A ten drugi jest bezimienny. Pewnie mu smutno, że jednego nazwaliście, a drugiego nie. To wiecie co? Ja go jakoś nazwę. Niech to będzie Smok Żelasław. Tamten jest Smoczysław, a to będzie Żelasław. Pięknie. Więc do autorów tej pracy leci myszka oraz słuchawki. Nie mam pojęcia, jak się tym podzielam na cztery, ale powodzenia. A ja już uciekam tym smokom, bo boję się, że zaraz mnie zjedzą i lecimy do miejsca pierwszego. Nie wiem jak wy, ale ja nie mogę się doczekać.
Także panie i panowie, przed państwem zamek Dudelanche... Dude Lantera i ty. Dobra, udało się za trzecim razem. No i co jak co, możecie nie zgadzać się z poprzednimi miejscami, ale miejsce pierwsze jest w stu procentach zasłużone dla tego właśnie oto pana. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to nie jest jeden z najładniejszych zamków, jaki kiedykolwiek widziałem w Minecrafcie. Bo mało tego, że epicki jest od zewnątrz, to również od środka. Co prawda pomieszczenia nie są zrobione, ale cały ten przedsionek, cały ten środek jest wow. Chyba sami to widzicie, nic nie muszę mówić, to jest cudo, to jest majstersztyk. Nie mam pojęcia, ile godzin musiał budować to Dudelenher, ale na pewno było to co najmniej kilka tygodni. Chyba że z No Life'em i zbudował to w dwa dni, ale w to nie wierzę. Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, ile dni takie coś się buduje. A no i zapomniałbym, spójrzcie na ten zamek od tej strony. Mamy tutaj rwące morze, które normalnie wyżłobiło dziurę dookoła tego całego zamku. Więc on na tych klifach utrzymuje się resztką sił i prawdopodobnie zaraz się zburzy, ale liczę na to, że taka genialna praca utrzyma się jak najdłużej tutaj w powietrzu. No i będzie mogła cieszyć nasze oczy do końca, no bo zresztą co ja mam jeszcze mówić, sami widzicie, jakie to jest genialne. Dookoła mamy jeszcze wioski, tutaj po drugiej stronie wiatraki oraz jakieś wielkie pola zbóż. Ponownie nie byłem w stanie wszystkiego zwiedzić, także pewnie będę siedział tu jeszcze kilka kolejnych godzin i patrzył na to wszystko. Zresztą nawet za mną po prawej stronie widzicie takie smaczki jak jakieś ogrody przyzamkowe. Zresztą co ja mam tutaj więcej mówić? Do Dudelenhera leci cały zestaw, czyli myszka, klawiatura, słuchawki oraz podkładka od Liocata. Dzięki jeszcze raz za udział, świetna praca. A kolejnym tematem będą statki, także wbijajcie do opisu, tam macie wszystkie informacje, gdzie, jak i do kiedy możecie nam je wysyłać. A my widzimy się już jutro, jak codziennie na moim nowym kanale, codziennie również na tym kanale. No i tyle. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a przed sobą macie właśnie teraz dwa filmy. Ten po prawej to ostatni odcinek z tej serii, a po lewej odcinek z mojego nowego kanału. Także jeśli go jeszcze nie widziałeś, wbijaj koniecznie na ten po lewej, a jeśli nie widziałeś ostatniego odcinka z top pięć, to wbijaj na ten po prawej. Dzięki jeszcze raz wszystkim za epickie prace. Do zobaczenia już jutro. Pa!